Siemka.
Znajdujemy się dzisiaj gościnnie w Very Wellness Spa, prowadzonych przez naszych przyjaciół, przez Ewelinę i Karola. Nie jest to dzisiejsze spotkanie przypadkowe. Karolu, powiesz nam coś o jutrzejszych planach?
Dlatego, że jutro widzimy się w Termach Krakowskich na Pool Party, gdzie będę miał tą niebywałą przyjemność poprowadzenia dla Was dwóch seansów o godzinie dwudziestej piętnaście i dwudziestej pierwszej piętnaście. Stąd też, jeśli nie macie planów, to już je znaleźliście.
Tak, bardzo serdecznie zapraszamy. Karol, utytułowany saunamistrz, wśród tytułów również tytuł Mistrza Polski Sauna Mistrzów. Przygotowaliśmy dla Was świetne seanse już od godziny siedemnastej piętnaście i tak co godzinę. A dodatkowo przygotowaliśmy dla Was również konkursy z nagrodami. Wiem, że Szymon przygotował dla Was fajne zawody, ale o tym dowiecie się już jutro.
A teraz ja lecę po ręczniki, może się rozgrzejemy?
Pewnie, czego nie, lecimy.
Lecimy.